Kto zbuduje lepszą bazę w 99 nocy w lesie, wygrywa 1000 Robux. Ale zanim zaczniemy, najpierw zasady tego odcinka. Pierwsza zasada jest taka, że to wy decydujecie, która baza będzie lepsza i kto wygrywa 1000 Robux. Napiszcie w komentarzu po obejrzeniu tego odcinka, czyja baza jest lepsza, moja czy Zenka. Druga zasada jest taka, że nie możemy sobie nic kraść w ognisku, a poza ogniskiem możemy robić wszystko. A trzecia zasada jest taka, że nasze bazy muszą być skończone do dnia 70. Więc dobra, lecimy. Normalnie sobie ulepszamy ognisko, nie patrzymy na razie na rywalizację, musimy sobie ognisko rozszerzyć. Ja będę gdzieś celował, żeby w miarę szybko zdobyć pieniądze, żeby właśnie móc handlować z handlarzem meblami, bo chciałbym właśnie jakieś fajne meble sobie kupić. Nie wiem, jaką Zenek ma taktykę dzisiaj. Dobra, i mamy tu jakąś chatę generalnie i skrzynkę. Dobra, Zenek widzę tutaj jej nie zauważył, jeszcze go tu nie było. Otwieramy. I let's go, dobry worek. Ej, ale dropi. Ej, dobrze się zaczyna, dobrze się zaczyna. Wbijamy tu, bierzemy sobie krzesła. Dobra, jak jestem też w chacie, to zabieram sobie od razu meble. Te meble mi się przydadzą właśnie, kurde, później do naszej bazy, nie? Ale generalnie, zanim zaczniemy w ogóle robić bazę, to musimy sobie rozszerzyć ognisko do maksymalnego levelu. Dopiero wtedy będziemy mieli wystarczająco miejsca, żeby zacząć właśnie sobie budować nasze bazy w ognisku. Dobra, ja na razie swoje itemy wyrzucam tutaj. Proszę, Zenek, tego nie tykać na ten moment. Zenek, jak zobaczy moją bazę, to chłop będzie w szoku. On nie będzie wierzył w to, co widzi. Naprawdę, ta baza będzie przeepicka. Więc oglądaj koniecznie do końca, jeśli chcesz zobaczyć, kto z nas zrobił lepszą bazę. Jaskinia, dobra, po tej jaskini 100% mamy już kolejne ognisko. To jest tyle węgla, chłopie. Chłopie, ja ci mówię, chłopie. Dobra, jestem w bazie, wyrzucam całe paliwo, które ja mam. <gasps> Uuu, ho, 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 Zenek. Ale będzie zazdrosny gość. Patrzcie, co znaleźliśmy, proszę państwa.
2 seconds later.
O, dobra, wiecie co? Poprawię mu humor i mu przyniosę tą mocną latarkę. Dobra, jesteśmy w bazie. Rzeczy Zenka to są te, więc ja mu tutaj odłożę tą latarkę, niech ma na później. A tymczasem patrzcie w ogóle, ile ja paliwa uzbierałem. Dobra, wrzucamy to. W ogóle nie wiem, jestem ciekaw, czy to już wystarczy na kolejny level ogniska. Patrzcie! Udało się, ty! Nie spodziewałem się tego. Dobra, mamy maksymalny poziom ogniska, granice są na maksa rozszerzone, a więc ja podchodzę sobie tutaj i zaczynamy już budować nasze bazy. Kraftuję sobie trochę właśnie tych ścian drewnianych i tak naprawdę ognisko jest granicą właśnie naszych terenów, na których możemy budować. Ja sobie zajmuję ten teren, Zenek będzie budował na tamtym terenie. No i co? Ja sobie tak myślę, że generalnie moją bazę zaczynam budować, proszę państwa, tutaj. Tu kładę pierwszy drewniany mur i kurczę, nie wiem, tu zrobimy drugi drewniany mur. No i mam niestety takie niefajne rzeczy typu te skały, no ale muszę to jakoś wykorzystać, więc może wykorzystajmy to sobie do zrobienia jakiegoś pokoju na przykład. Zróbmy sobie na przykład coś takiego, cyk, właśnie takie przejście. Wiem, że trochę może źle zaczynam, że robię generalnie już jakiś pokój, a nie obrys całej bazy.
Robimy sobie obrys naszej bazy, czyli lecimy tutaj, tutaj. Muszę pamiętać właśnie, żeby nie przekroczyć tej granicy, ale do granicy jeszcze mam daleko. Dobra, tutaj jeszcze kładę cyk ścianę. Mniej więcej tutaj jakiś zarys naszej bazy się pojawia. Ty, skąd Zenek ma gigantyczny worek? Ale kozak. Ja sobie przeniosę już wszystkie moje rzeczy właśnie tutaj, żeby nam się nie mieszało. Okej, widzę, że Zenek też już tutaj zaczął coś działać. Okej, tutaj będzie jakaś jego baza. Bardziej chyba taka podłużna niż szersza. Ja bym powoli już też zaczął sobie może zamykać powoli tą bazę, żeby nie była też jakaś mega duża. On ma o tyle fajniej, że ma kurde właśnie tutaj jeziorko przy bazie. Może to jakoś fajnie wykorzystać. Dobra, idziemy generalnie z Zenkiem na twierdzę. Przydałaby mu się jakaś piła albo czerwona siekiera, bo on jeszcze nic nie ma. Wbijamy do środka, let's go, z buta wjeżdżamy. Oni się boją Zenka wszyscy, ja wiem o tym. Oni są już obdygani. I tutaj też fajnie można sobie nafarmić hajsu, uważaj Zenek! Dobra, i ostatni poziom, cyk, ja już nie mam prawie amunicji w ogóle. Ale mam włócznię, normalnie z włócznią wjeżdżam na typa. O nie, Zenek dednie! Dawaj go! O nie! Jezu, ale on ma low, ale on jest szalony. I dobra, wszyscy rozwaleni, ale jazda. Tutaj normalnie bierzemy te metale i tutaj jest legendarna skrzynia, ona jest w ogóle w tym. Ale otwieramy ją. Dawaj Zenek, otwieraj pierwszy. Ty! Taktyczna strzelba mu dropnęła. Ale on jest wariatem. Ej, dobra, ja zobaczmy, co mi dropi. Co to jest? Nie, nie wierzę, że mi diament dropnął. Czajcie to, że jemu dropnęła taktyczna strzelba mi diament. Kurde, znowu handlarz przyjechał, znowu przegapiłem, znowu zaspałem. Dobra, lecimy. Zenek już tam jest, jak widzicie, więc kurde, wykupuję najlepsze rzeczy. No co za typ. Patrz, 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 patrz co robi, patrz co robi. Tu Zenek wszystko kupuje, dobra, nie ma takiej opcji. Ja wbijam i kupuję, co by tu kupić? Kwiatka kupimy. Okej, to jest potrzebne, dużo tego. Dobra, wykupiłem wszystko. W sensie tyle, ile miałem hajsu. Dobra, wyrzucam wszystkie swoje meble tutaj, Boże. Trochę już się tego zbiera. Dobra, biorę sobie mury i dokładam sobie tutaj, kurde, do naszej bazy. Zastanawiam się na przykład, czy tutaj nie zrobić sobie wejścia do naszej bazy. Tutaj chyba będzie wejście do mojej bazy. Nasza baza jest praktycznie już obudowana dookoła. No tutaj zrobimy sobie jeszcze jakiś taki secret room czy coś. Patrzcie, Zenek już tutaj zaczyna ozdabiać. W ogóle tutaj jest jego wejście chyba do bazy. Tak mi się wydaje, że to będzie jego wejście. Ale ja też mogę sobie tutaj, o, już kwiatki cyknąć na przykład przed wejście, żeby ładnie było. Patrz, normalnie tutaj będzie elegancka baza. Tutaj mogę sobie dać, o, coś takiego, powiedzmy, takie światełeczka. O, i patrzcie, ja mam coś, czego Zenek chyba nie kupił, albo może ma, ale nie wykorzystał jeszcze. Mam takie wejście do bazy. Ogólnie to ja też oczyszczę tutaj ten teren, bo na razie to jest niezły syf. W ogóle zobaczcie, jaki Zenek zrobił syf. Patrzcie, ile on ma tutaj rzeczy. Proszę zabrać to wszystko do bazy, tak? Proszę tu nie syfić w części wspólnej. Tu jedynie w części wspólnej będą na przykład nasze farmy i tyle. I niech to rośnie.
The next day.
No i od razu jakiś się porządek zrobił. Elegancja Francja. Patrzcie, jak Zenek tu kombinuje, jednak troszkę odchodzi od tej podłużnej bazy. Będzie miał tutaj jakiś, nie wiem, pokój robi, nie wiem, nie mam pojęcia, zobaczymy.
Ja bym na jego miejscu to w ogóle wykorzystał to jeziorko też w jakiś fajny sposób. Jestem ciekaw, czy on coś z tym zrobi. Dobudowujemy ostatnie tutaj mury praktycznie. Cyk, tutaj zawijamy w tą stronę to. O kurde, no brakuje mi dosłownie tutaj jednego, ale zanim to musimy iść i kurde uzbierać sobie paliwa trochę, bo zaraz nam ognisko wygaśnie w ogóle. Okej, dobra, mamy tu paliwo, ale jest też niedźwiedź, więc szybka akcja, szybka akcja, cyk, zabieramy i zwijamy, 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 dobra, jest. Aj, aj, bije mnie, bije mnie, bije mnie, dobra, ciasto. Co to jest? Ej, co to było? Co to jest za stworzenie? Ej, pierwszy raz coś takiego widzę. Dobra, jestem w bazie, ognisko już jest na wygaszeniu, ale spokojnie, całe szczęście mam paliwo. Te rzeczy są generalnie fajne do ozdoby, przecież z tego można zrobić kuchnię, więc tylko ten silnik sobie wrzucę na metal. Tutaj właściwie już jest ostatni mur i to jest cyk. I tutaj robimy secret room jeszcze.
A few moments later.
Te rzeczy sobie zabieram, bo to jest do wystroju tutaj kuchni mojej i tak dalej, jakiś pralka i tak dalej. Dobra, wchodzimy. <laughs> Co jest w Zenka bazie się dzieje? Ej, dobra, jak tak to będzie wyglądać, to ja mu nie wróżę tego 1000 robuxów na koncie. Zobaczymy później, może u Zenka się coś zmieni, a tymczasem w ogóle ja jeszcze przecież nie tradowałem się z tym typkiem, nie? A mogę sobie zrobić, że mogę sobie wziąć od niego chyba gigantyczny worek. Tak jest, gigantyczny worek. Boże, jak ja tego potrzebowałem. Dobra, cyk, zamykamy sobie nasz secret room tutaj. Zenek pyta, czy to będzie kibel. Tajemnica. Nie mogę powiedzieć jeszcze, to są tajemne plany tutaj, no nie mogę tego zdradzić. Dobra, generalnie tutaj na przykład sobie robimy pomieszczenie jakieś, typu, nie wiem, może tutaj będzie salon. O, ja jeszcze mam takie kwiatki, ten kwiatek mogę postawić tutaj. Ten stół do salonu może damy sobie na środek. Tutaj na wejściu możemy dać sobie taki dywanik. Tu w rogu może taką ozdobę, co sądzimy, nie wiem jak to wygląda, może na razie niech stoi. Krzesła, krzesła to do kuchni muszą trafić, a więc tutaj jedno krzesło, drugie krzesło. I teraz, o, wiedziałem, że nie wystarczy, kurde. Ale mam chyba jeszcze, dobra, mam jeszcze krzesło, całe szczęście. Dobra, wbijamy też do Zenka. O, widzę, że Zenek tu, o, skąd ty to masz? Ej, ale to jest epickie, ej, nie wiedziałem, że coś takiego jest, przysięgam. Ej, ależ to, dobra, to wygląda kozacko akurat, to trzeba przyznać, to trzeba oddać dla Zenka. Ale zobaczymy tu, bo na razie ten salon to jest, powiem ci, nie mam słów na to, nie? To możemy zrobić sobie na razie coś takiego, takie przejście pod lampeczkami. Ty, bo ja sypialni nie mam, gdzie ja mam zrobić sypialnię? Mamy też takie latarnie, wydaje mi się, że Zenek tego nie kupił generalnie. Na przykład tutaj jedną. Dobra, i kraftuję nam, kurde, to, żeby nam paliwo robiło, bo jest taki problem z paliwem, że ja nie wiem, jak my ogarniamy to, naprawdę. Dobra, tu niech sobie, tutaj niech to sobie robi paliwo, git. Bo patrzcie, zaraz nam się w ogóle wypali to ognisko i będzie, no będzie dym.
A few moments later.
Ognisko nam się wypaliło, proszę państwa! Ale afera, ale afera, dobra, ale ja mam paliwo, ja mam paliwo. Tylko najgorsze jest to, że muszę dobiec. Muszę dobiec, nie jesteśmy bezpieczni teraz przy ognisku, szybko! Dobra, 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 dorzucaj!
Zdedałem! Ja się mogę ożywić, to jest najlepsze na świecie, że mogę się ożywić, a! Dobra, wbijamy do kibli. Dobra, i kraftuję nam ammo boxa, co by kurde, co by nas kultyści tak nie męczyli. Tutaj go postawię i kupię sobie od razu trochę amunicji. Wracamy do budowania bazy, proszę państwa, tak? Tutaj zabudowuję tą ścianę z kidosami, bo ona tutaj po prostu nie pasuje, nie? Tutaj potrzebujemy jeszcze tylko dwa mury i cała baza jest obudowana i dokończymy po prostu ustrajanie jej w środku. Dobra, i kładziemy dosłownie ostatnie ścianki. Patrzcie, tu jest ścianka i tu jest ścianka i baza jest cała obudowana, let's go! I teraz tak, tutaj musimy gdzieś sobie zaprojektować kuchnię i tutaj, nie wiem co tu będzie. Może kibel, no tak, przecież kibel tu musi być, od razu. Od razu stawiamy kibel, patrz. Mam nawet kibel, cyk, jeden kibel, ale będzie duży kibel w ogóle. I w tym kiblu postawimy sobie na przykład tutaj jakąś jedną roślinkę, drugą roślinkę, żeby to się omiło, załatwiało sprawy. Nie no, tak naprawdę to ma zabić smród, nie? To jest przemyślane wszystko. Ło, ale mnie wystrzeliło, widzieliście to? I oficjalne wejście do kibla w ogóle przy jadalni, nie? Genialne. I tutaj robimy sobie naszą kuchnię, nie? Jeden stolik i na tym stoliku będzie sobie stała mikrofalówka. Ej, w kiblu to ja sobie w ogóle postawię też, wiecie co? W kiblu sobie postawimy też, o, pralkę. Ej, patrzcie co Zenek zrobił, ty, ale przemyślał. Głosuj na Zenka tutaj napisał na tej tabliczce. Na jego bazę. No zobaczymy, zobaczymy później. Jak na razie powiem wam, że no kurde, trochę się obawiam, bo jego baza, tak z tego co widziałem, jeszcze wam nie będę pokazywał, zobaczycie na końcu, ale wygląda lepiej. Taka półeczka, no fajnie byłoby zrobić jeszcze gdzieś sypialnię, co nie? W ogóle nasze bazy muszą zostać skończone do dnia 70. Więc tak naprawdę musimy się trochę pośpieszyć, bo już niedługo mamy dzień 70 i wtedy zaczniemy prezentować nasze bazy. Dobra, cyk, stawiam tutaj ścianę, tutaj będzie stała sypialnia. Tu do naszej kuchni damy sobie też stół taki trochę większy, taki roboczy, o cyk. I na tym stole będzie, proszę państwa, leżała deska do krojenia. No i to jest prawdziwa kuchnia, nie?
5 minutes later.
Kraftuję sobie duże łóżko i to łóżko oczywiście damy sobie do tej sypialni. Tutaj się zrobi, cyk, ten dywan. O, tutaj. To damy sobie obok łóżka, taką półeczkę. Cyk, jedna, cyk, druga. Dobra, zabudowuję sobie moją sypialnię, ona będzie taka naprawdę mała. Okej, i nasza sypialnia jest zabudowana. Ej, dobra, to co Zenek tutaj zrobił, to jest mocarne. Patrzcie to, można sobie wziąć i usiąść po prostu tutaj przy stawku i łowić ryby. Nie no, to jest dobre. Tutaj zrobimy sobie taki składzik, co nie? Po prostu mnóstwo półek, żeby tu sobie właśnie coś trzymać. Ej, mamy taką fajną lampkę, ale ja nie mogę za bardzo nigdzie jej postawić i to jest problem. O, tu mogę ją postawić. Ej, tu nawet fajnie to wygląda. Dobra, idę tutaj sobie jeszcze dołożyć do mojego magazynu jakieś takie itemki, które zebrałem. Coś takiego niech sobie będzie w tym magazynie. No i generalnie tak mi się wydaje, że ja już praktycznie mam skończoną tą bazę. W ogóle tutaj wpadł, kurde mi jakiś ten, nie mogę go wyjąć, no nie mogę go wyjąć, musi zostać do końca. Zobaczymy, czy Zenek zaraz kończy i będziemy oceniać nasze bazy. W ogóle mam dzień 64, więc tylko 6 dni tak naprawdę zostało.
5 minutes later.
Dobra, proszę państwa, mamy dzień 70, a więc czas pokazać nasze bazy. Więc najpierw może wbijmy do bazy mojej. Generalnie z przodu jest dość biednie. Chata Aurelio. Wchodzimy tutaj i mamy tutaj przedsionek. Wchodzimy na lewo salon. No nic specjalnego, wychodzimy tutaj, kuchnia.
Mamy taki duży stół, mikrofalówkę, tu mamy fajną deskę do krojenia. Tu mamy generalnie łazienkę. Z fajnych rzeczy, że mamy kurde pralkę. Tu jakieś wiadro. Ej, nie mogę siąść na kibel? Ale jest kamerski kibel. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest taka sypialnia. No całkiem spoko, akurat ona mi się dość podoba. Tu wchodzimy dalej, mamy taki mały magazyn. A tu jest nasz secret room. Po prostu leżą tu kultyści, nic wielkiego, nie? I dobra, idziemy teraz do Zenka. Zenek was oczywiście zaprasza do środka. Wbijamy, głosuj na Zenka. Ale najpierw zobaczmy tutaj w ogóle, jaką ma fajnie zrobione przed bazą. Ej, to jest na plus, normalnie farma. A w ogóle to, ten stawik i to, że można sobie usiąść tutaj i na przykład łowić ryby. Wbijamy sobie do środka, mamy fajne przejście. I teraz tak, mamy taką dużą otwartą przestrzeń, tu mamy fajną strefę do chillu, półki, kolejna strefa chillu z kwiatkiem, fajne. Głosujcie na mnie, Zenek pisze. Wchodzimy do kuchni i serio, ta kuchnia to jest najładniejsza chyba kuchnia, jaką widziałem generalnie w tej grze. Patrzcie, jak ten dywan pasuje do kuchni. Normalnie mamy ciasto, mamy talerze. Tu w ogóle se garnek przyniósł. Deskę do krojenia, gulasze. Przynajmniej ma coś na półkach, nie to co ja. Królika ma nawet na półkach. Mikrofalówka. Nie no, ta kuchnia to wymiat. Kibel. Tutaj jest sypialnia. I w tej sypialni mega mi się podobają te świeczki. Ja nie wiem, skąd on te świeczki w ogóle wyczasnął. Nie no, fajnie, podoba mi się ta baza, nie? No i co, widzowie, jeśli chcecie oddać głos na bazę Zenka, to piszcie w komentarzu Team Zenek. A jeśli chcecie oddać głos na moją bazę, to piszcie w komentarzu Team Aurelio. Zenek pisze Team Zenek, a więc piszcie Team Zenek. No i co? To było na tyle. Dzięki za oglądanie, obejrzyj koniecznie ten film i do zobaczenia. Elo!